Wake up, stand up. You wanna live and fight, 'cause you're on your own now. Wake up, girl. I'm not the only fish you find in the ocean.
Nieoczekiwana stylu zmiana to nowy cykl w programie Słoneczna TV, w którym pomagamy ludziom odnaleźć swój styl. Dziś pomożemy Gosi, 36-letniej księgowej z Radomia, którą do programu zgłosiła jej córka Marysia. Powiedz mi, Gosiu, jak to się właściwie stało?
Jak to się stało? Ja się dowiedziałam o tym, że Marysia zgłosiła mnie z waszego telefonu. Byłam w lekkim szoku, prawda?
A powiedz.
Gdyż zadzwoniła do mnie, nie wiem, ty zadzwoniłaś do mnie, czy Daria?
Nie, to Daria.
Daria, tak. No i mi mówi, że tu zapraszacie mnie, prawda, na program. A Marysia siedziała koło mnie w samochodzie. No i generalnie krótkie spojrzenie na nią i wszystko się wyjaśniło, tak? No, zaczęła się śmiać. No i przemyślałam sobie, prawda, później, czy...
Ale byłaś bardzo zaskoczona, tak, na początku?
Jej, oczywiście, że byłam zaskoczona, bo ja nigdy w życiu sama bym się nie zgłosiła do takiego programu, gdyż mi...
A powiedz, dlaczego Marysia to zrobiła?
A no właśnie, tak.
Rozmawiałyście kiedyś w ogóle o takich rzeczach, o twoim sposobie ubierania się?
Tak, no myślę, że ona pierwsza zobaczyła, że potrzebuje jakichś zmian. Myślę, że może nawet nie w samym wyglądzie, ale wewnętrznych zmian, co się łączy, prawda, z wyglądem.
Oczywiście, że tak.
I wdzięczna jestem za to, że ktoś, prawda, widzi moje potrzeby, dostrzega.
Czyli masz taką potrzebę, czujesz taką potrzebę. Nie robisz tego, nie przyszłaś tutaj tylko dla swojej córki, tak?
Nie, nie, oczywiście, że nie. Myślę, że za potrzebą zmiany zewnętrznej idzie potrzeba zmiany wewnętrznej. I czego oczekuję zresztą po tej zmianie, że będę bardziej odważna, prawda?
No właśnie chciałam zapytać, czego oczekujesz od nas?
Aha, to ja już wybiegam. <laughs> No myślę, że właśnie o to...
<laughs> Bardziej pewna siebie może?
Na pewno odważna, przebojowa.
Kiedy ostatnio w ogóle zrobiłaś coś dla siebie?
Kiedy ostatnio coś dla siebie? Ojej, <laughs> typowo dla siebie.
Tak, tylko dla siebie, tylko i wyłącznie. Nie pamiętasz?
Ojej, nie, znaczy...
To dzisiaj będzie dzień, w którym ty będziesz po prostu księżniczką. Będziesz miała profesjonalny, świetny makijaż. Zabierzemy cię do fryzjera. Nie wiem jeszcze, co tam będzie robione, ale na pewno będziesz miała jakąś fajną fryzurę. Na koniec sesja zdjęciowa, profesjonalna. Więc będziesz dzisiaj księżniczką, ty jesteś dzisiaj najważniejsza.
Boże, już się cieszę.
Zrobimy wszystko, żebyś poczuła się świetnie, ale myślę, że tutaj najważniejsza jednak w tym momencie jest moda i myślę, że najlepiej by było, gdybyś się spotkała z naszą specjalistką, czyli Darią Faczyńską.
Cieszę się bardzo, naprawdę jestem przeszczęśliwa, że dałam się namówić i że odważyłam się tutaj być.
Witaj, Gosiu. Jestem tu po to, aby Ci pokazać, że fajnie dobrane ubrania zrobią naprawdę cuda z Twoją sylwetką i pokazać Ci, że nie tylko sportowe ciuchy są fajne, ale możemy ubrać się bardziej kobieco i bardziej elegancko i podkreślić wszystkie atuty.
Cześć.
To ja Was teraz zostawiam same, dziewczyny. Zajmijcie się ciuchami. Dzięki.
Okej, ale przed tym mam tu małą niespodziankę. Jest tutaj wieszak z Twoimi ulubionymi ubraniami. Co powiesz, jak je widzisz?
No co powiem, no jeans i szarości.
No właśnie, dokładnie. I powiem Ci, że jest sporo sportowych rzeczy.
<laughs> Zero koloru.
Ja tutaj widzę takie ubrania chyba, które bardziej by pasowały Twojej córce niż Tobie, tak szczerze. Mam nadzieję, że nie będziesz miała mi tego za złe. Ale wiesz co, no może najpierw chciałabym, żebyś przymierzyła swoje ulubione jeansowe spodenki, do tego szary bawełniany t-shirt i do tego cudownie elegancką, pasującą do Twojej urody bluzę. Także zapraszam Cię do przymierzalni, przymierz i będziemy zaraz dyskutować. No i powiedz mi, tą stylizację, na jakie okazje zakładasz?
To czasami do pracy, do sklepu.
Tak?
Mhm.
Gdzie jeszcze?
No na co dzień.
Czyli lubisz po prostu takie ubrania.
Lubię.
No i powiem Ci tak, no jak już wspomniałam, fajne jest to ubranie, no ale może niekoniecznie dla Ciebie i nie dla Twojego typu sylwetki. Powiem Ci, jaki masz typ sylwetki. Czy Ty w ogóle wiesz, jaki masz typ sylwetki?
A w życiu?
Masz sylwetkę typu Y. Czy wiesz, czym się charakteryzuje? Masz szersze ramiona niż biodra, masz spory biust, jest troszeczkę brzucha, ale masz piękne, długie, zgrabne nogi i szczupłe, które podkreślamy, tak? I no tutaj sobie podkreśliłaś pięknie te nogi, ale przez to, że masz koszulkę w szarym kolorze, który w ogóle do Ciebie nie pasuje, jest bardzo pod szyję i ma tutaj sporo jeszcze wypukłych aplikacji, dodaje nam masy na biuście, której już tutaj nie potrzebujemy, prawda? I do tego jeszcze bluza, która już troszeczkę jest sfatygowana, tak, sprana, no też jakby klasy nie dodaje, tak? Wydaje mi się, że no nie jest to dla Ciebie odpowiednia stylizacja.
Mm.
Gdzie bym mogła oczywiście te spodenki zachować, tak? Z tymi trampkami fajnie wygląda, ale zupełnie bym górę zmieniła i bym się pozbyła. Jedyne co, to mogłabyś, no nie wiem, po domu w tym chodzić, albo oddać córeczce. Bardzo mi przykro, ale nie przejmuj się, mam dla Ciebie przygotowane stylizacje, ale zanim Ci dam Twoją odpowiednią stylizację, chciałam Ci pokazać jedną stylizację, tak może dla naszych widzek, która zupełnie nie pasuje do tego typu sylwetki, ale za to pasuje do typu sylwetki gruszka.
Pomyślę. <laughs> Czy oddam?
Dobra, Małgosiu, to jest ta stylizacja, która ewidentnie nie pasuje do Twojej sylwetki, czyli jeszcze bardziej Ci poszerza ramiona, jeszcze bardziej powiększa tutaj biust i zwęża Ci biodra i zwęża nogi, czyli jeszcze bardziej tutaj podkreślamy tą sylwetkę typu Y. A w przypadku Y musimy zrobić X, tak? Czyli żeby była piękna klepsydra, czyli trzeba by było podkreślić Twoją talię, którą masz i tutaj troszeczkę dodać objętości i wtedy nam się zrobi piękna, piękna klepsydra i przy okazji wyszczuplić troszeczkę górną partię ciała, którą można zrobić dekoltem V lub po prostu założyć warstwowo ubrania, które stworzą nam tutaj pionowe pasy. Dobrze, Małgosiu, to teraz temu wieszakowi już podziękujemy.
Pa, pa! I teraz zapraszam Cię do mojego wieszaka właściwego, w którym przygotowałam Ci stylizację, która pasuje do Twojego typu sylwetki. Jest to jedna z dwóch stylizacji, które dzisiaj przygotowałam i taka niespodzianka, że obydwie te stylizacje jadą z Tobą do domu.
Super.
I poza kamerą rozmawiałyśmy, że bardzo marzyłaś o długiej spódnicy, której nie miałaś, więc spełniłam Twoje marzenie. I to jest piękna, długa spódnica, która jest jasna, tak?
Piękna.
Która opnie nam tutaj na szczuplejszą część talii. No i z tego powodu, że jest jasna, no to troszeczkę optycznie nam powiększy tą dolną partię ciała, tak? I wysmukli nogi, chociaż i tak masz bardzo smukłe. Do tego proponuję Ci nie coś w szarościach, nie coś z bawełny i nie coś bluzowego, tylko piękną zieloną bluzeczkę, która jest idealna na lato. Kolor pięknie pasuje do Twojej karnacji, do typu urody i przy okazji ma otwarty dekolt w literkę V, który też nam optycznie zwęży, tak? I pięknie podkreśli biust i on tutaj wpuścimy tą bluzkę do tej spódnicy, także będzie jasno, fajnie, zwiewnie, letnio i bardzo kobieco, ale to nie wszystko. Do tego myślę, że bardzo klasyczna, bo wiem, że lubisz jeans, więc przygotowałam Ci jeansową kurteczkę, która jest bardzo dopasowana i jest w ciemnym kolorze, więc jeżeli założysz ją na tą bluzkę i będzie tutaj piękny kontrast, czyli nam się stworzą pionowe płaszczyzny, które nam tutaj jeszcze wyszczuplą tą górną partię ciała. Bardzo proszę, ale żeby jeszcze bardziej podkreślić i kobiecość, i wyszczuplić, dodamy taki długi naszyjnik, tak, który też tutaj nam stworzy jeszcze jedną pionową linię i do całości jeszcze taki drobny element bransoletki, które pięknie pasują do bluzki.
Dziękuję. Ślicznie. Do bluzki.
Ale też nie wszystko, ale też nie wszystko.
Super. Wow. <laughs>
Moja droga, do tego jeszcze piękne letnie sandałki. Myślę, że są fajne, bo mają tutaj wygodne gumeczki, więc będą pasowały, a tutaj ten błysk w promieniach słońca będzie pięknie wyglądał, jak ta spódnica troszeczkę nam będzie falowała na wietrze.
Tak.
Proszę bardzo. I do tego oczywiście żadna kobieta się nie obędzie bez dużej torby.
Wow, wow, wow. Oczywiście, bez torebki.
I ona jest w neutralnym kolorze, także będziesz mogła ją zakładać do wielu stylizacji. I do tych sportowych, bo wiem, że pewnie się nie rozstaniesz z tym stylem.
Piękna. No. <laughs>
I do takich bardziej eleganckich. Ona ma jeszcze praktyczny długi pasek, także na rower nawet będziesz mogła ją założyć. To czekam, aż się przebierzesz.
Super, dzięki piękne.
No wow, nieskromnie powiem, że wyglądasz naprawdę świetnie. Ta spódnica robi oszałamiający efekt. Zobacz, i tutaj zrobiliśmy to wcięcie w talii, tak? Ty chodziłaś w luźnych bluzach, dopasowanych tych koszulkach, ale jakby nie podkreślałaś tej talii.
Mhm.
No i tutaj mamy tą spódnicę, która jest piękna, zwiewna, kobieca, do tego wygodne sandałki z delikatnym błyskiem, tak?
Piękna. Tak.
No i ten kolor bluzki, jak się czujesz?
Czuję się kobieco pięknie i wspaniale, naprawdę.
Gosiu, powiedz, czy te porady Darii cokolwiek Ci dadzą?
Myślę, że wystarczy spojrzeć, nie trzeba mówić. <laughs>
Już teraz będziesz wiedziała, jak podkreślać swoją figurę.
Tak, zdecydowanie tak. Zero t-shirtów, tylko na rower.
Dla mnie wyglądasz pięknie, ale za chwilę będziesz wyglądała jeszcze piękniej, bo zabieramy Cię do specjalistki od stylizacji fryzur.
Agata, powiedz, co dzisiaj będziesz robiła tutaj?
Będę cieniować włosy po to, aby nadać im troszkę lekkości i pojaśnimy te końce, żeby ocieplić trochę całość.
Ale co, myślisz, że na przykład takie ciemne włosy do ciemnej karnacji, ciemnej oprawy oczu, to jest chyba za dużo, prawda? Więc chyba te jasne końce nam dadzą fajny efekt.
No myślę, że na pewno rozświetlą całość, a nie będzie przesytu, że jakieś tam
Mhm.
I to jest właśnie ta koloryzacja ombre, tak?
refleksy. Tak, tak.
Czyli ona cały czas jest modna.
Cały czas.
Okej.
A będą dużo rozjaśnione? Czy to się okaże?
Postaram się zrobić to bardzo, bardzo delikatnie, żeby znowu też nie przesadzić w drugą stronę.
Już się nie mogę doczekać efektu.
Długość zostanie taka, jaka jest, natomiast wierzchnią warstwę delikatnie wycieniuję po to, aby nabrały lekkości i podkreślimy jeszcze właśnie pojaśnione końce.
Wow.
Wow, Małgosiu, naprawdę wyglądasz zachwycająco.
Szkoda, że nie możesz siebie zobaczyć już teraz, ale w tym momencie zabieramy Cię na dalsze rozpieszczanie.
Szkoda.
Lecimy na makijaż.
Widzę, Gosiu, że jesteś u nas dzisiaj na metamorfozie. Powiedz mi, moja droga, bo widzę, że jesteś sauté. Jak wygląda twój makijaż na co dzień?
Brak makijażu, czyli tak jak teraz.
Czyli chodzisz na co dzień nieumalowana?
Tak jest.
Tusz do rzęs, błyszczyk?
Rzadko, aczkolwiek bywa, ale nie codziennie.
Dlaczego? Jesteś kobietą, nie lubisz podkreślać swojej urody?
A brak czasu. Wiecznie się śpieszę do pracy, po prostu muszę szefa poprosić, żeby mi godziny przesunął <laughs> pracy.
To jest 10 minut raptem dziennie.
No to może brak umiejętności, no nie wiem, kwestia przyzwyczajenia.
No to mogę podpowiedzieć, że świetnie trafiłaś, ponieważ w naszej perfumerii prowadzimy szkołę makijażu. Wystarczy się do nas po prostu zapisać, przyjść i pod okiem wizażystki. Od razu też zaznaczę, nie tylko mnie, ale możesz skorzystać z porad praktycznych i nauczyć się wielu rzeczy.
I want this love to last. I don't know. I want this love to last. Ooh yeah. I want this love to last. I don't know. I want this love to last. Ooh yeah.
Gosiu, powiedz, jak się czujesz?
Czuję się wspaniale i naprawdę nie mogę się doczekać, aż się zobaczę.
No, my też idziemy do lusterka.
My też. To co? Nie czekamy dłużej, chodź.
Uwaga, 3, 4.
Tadam!
O Jezu! O Boże!
Małgosiu, no i zobacz, jak się czujesz w ogóle w takiej stylizacji? Bardzo kobiecej i zupełnie innej niż mi przyniosłaś i niż to, co lubisz.
Jezus, ale dziewczyny, ja naprawdę jestem po prostu zachwycona.
A włosy, makijaż?
Jezu, po prostu jak nie ja.
No.
No i co myślisz o makijażu?
Jezu, jest piękny, naprawdę.
A fryzura ci się podoba? Czy widzisz w ogóle te rozjaśnione końcówki delikatnie?
Tak.
Widzisz, to jest bardzo dyskretne, ale naprawdę daje fajny efekt.
Boże, naprawdę dziewczyny, cudownie jest, ale naprawdę nie myślałam, że mogę tak wyglądać.
Wyglądasz pięknie.
No my to wiedziałyśmy od początku, prawda?
Naprawdę.
<laughs>
Ale zobacz, jak makijaż dodaje uroku. Naprawdę warto jest rano przed wyjściem do pracy.
Tak.
Wiesz, jaki delikatny make-up. Odrobina
No.
Naprawdę.
tuszu, odrobina szminki i zobacz, od razu jest kobieco, jest.
Jezu.
Tak.
Jezu, naprawdę. <laughs> Ale ja jestem w takim szoku.
A co powiesz o butach?
Buty są przesuper, po prostu.
Myślisz, że co? Że dasz radę w nich chodzić?
Myślę, że lekki trening i śmiało.
No. I tak jak Ci pokazywałam tą pierwszą stylizację, którą miałyśmy dzienną, także te rzeczy w ogóle z tej stylizacji i z tamtej stylizacji możesz swobodnie mieszać ze sobą. Spódnicę tamtą możesz połączyć z tą bluzką, tamtą bluzkę z tą spódnicą.
Ale wiesz, że to nie wszystko, że mamy dla Ciebie jeszcze jedną niespodziankę.
Słucham?
Będziemy Cię dalej rozpieszczać. Teraz wybieramy się na sesję zdjęciową, profesjonalną, więc będziesz miała świetną pamiątkę.
Tak. Tak jest.
Boże, dziękuję dziewczyny, naprawdę.
Tak. W tych dwóch stylizacjach.
Describe. Just you and me, I'll get to you now, to you now.
Cześć, Tomku! Hej!
Ciebie?
Dobry.
To jest pani Małgosia nasza.
Cześć, cześć.
Mamy dla Małgosi niespodziankę. Zaprosiliśmy jej córkę.
Jej przyjaciela, najlepszego, Przemysława. Ciekawe, czy się ucieszy na ich widok.
Chodźcie.
Gosiu, niespodzianka!
Wow! Niespodzianka!
Moja. Skakujcie tam na górę.
Wow! Ślicznie wyglądasz.
To ty? Chodźcie razem wszyscy. Chodźcie, chodźcie. Bliżej wszyscy, bliżej, zgniecie ją tam. Uwaga. 3, 4.
No ogólnie bardzo mi się podoba. Naprawdę jest całkowita zmiana. O wiele bardziej elegancko.
No męskim okiem mogę tylko powiedzieć jedno, że gdyby to nie była moja przyjaciółka, na pewno byłbym pierwszy, który by się w niej zakochał.
Ostatnia paróweczka hrabiego Berekenta 8. Ogólnie... Dobra, jeszcze raz to zrobię. <laughs>